Ola, podzieliłaś się już swoimi doświadczeniami z rodzicami i jak rodzice twoi to widzieli. Natomiast teraz, jeśli miałabyś może jakieś porady, czy co powiedzieć rodzicom i co w ogóle zrobić w ciężkiej sytuacji psychicznej, czy właśnie odczuwając zbyt dużą presję z ich strony?
Wiem, że jakby pójście do rodziców nie zawsze jest proste, że to bywa po prostu najgorsza rzecz, taka najgorsza bariera między po prostu skorzystaniem z pomocy, no bo boimy się odrzucenia, boimy się tego, że będą się bali właściwie tego, co im powiemy.
Mhm. Mhm.
Um, warto, nie wiem, czy zacząć rozmowę w szkole nawet.
Mhm.
Każdy z nas, nie wiem, może nie każdy, no ale większość ma na przykład zaufanego nauczyciela i często osoba, jakby rozmowa z osobą dorosłą, która może nam w jakiś sposób pomóc, zainspirować nas, czy może zachęcić nas do porozmawiania z rodzicem, jakby to bywa pomocne. A z rodzicami samymi w sobie, jeżeli ta metoda nie zawiedzie, nie, nie, jakby nie da żadnego tutaj pozytywnego efektu, no mamo, tato, źle się czuję.
Mhm.
Nie jest okej. Tak naprawdę to jest takie kilka pojedynczych słów, które złożone w całość jakby mogą naprawdę zmienić dużo.
Mhm.
I jakby wierzę, że rodzice zaczną słuchać swoich dzieci, bo to jest chyba taki główny problem w naszym społeczeństwie.
Rozumiem, ale też często spotykamy się z sytuacją, kiedy rodzicom bardzo trudno jest dopuścić do myśli, że z ich dzieckiem jest coś nie okej, bo bardzo często uważają, że jak już, to jest tylko i wyłącznie ich wina.
Tak, rodzice się obwiniają, że popełnili błąd w wychowywaniu dziecka, że są złymi rodzicami, że coś zrobili nie tak.
Tak.
Też często dochodzi do tego presja, na przykład jakby nie dość, że rodzice dają presję dzieciom, to jeszcze później na przykład dziadkowie, wujek, ciotka, ciotka z Ameryki, nie wiem, ktokolwiek inny powie jakby na zasadzie, no a twoje dziecko to jest, jest frajerem, bo jest jak jest, a ty jesteś jeszcze gorszy, no bo doprowadziłeś go do tego stanu.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc po prostu oni boją się czegoś takiego, że e, też ich to jeszcze bardziej obciąży, że popełnili błąd wychowawczy, mimo że to, że z dzieckiem coś, nie wiem, że dziecko się źle czuje, dziecko choruje na coś, no to to nie jest ich wina.
Mhm. Mhm.
Jakby jak... Problem jest taki, że my zakładamy, że na choroby psychiczne w pełni mamy wpływ, wpływ na zasadzie, że to, że moje dziecko ma depresję, to jest w stu procentach moja wina, no ale postawmy się w sytuacji, moje dziecko ma nowotwór.
Mhm.
I ja, jak ja mogę wpłynąć na to, że moje dziecko zachorowało na nowotwór?
Mhm.
Co ja mu zrobiłam? I tutaj też postawmy się w sytuacji. Moje dziecko ma nowotwór, więc co idę? Idę do lekarza.
Mhm.
Zaczynam terapię, farmakoterapię potrzebną. Moje dziecko jest chore, moje dziecko ma depresję, więc co robię? Idę do psychiatry, idę do psychologa, rozmawiam z kimś. E, I wydaje mi się, że takie podstawowe porównania, czy na przykład do tego, że moje dziecko ma atopowe zapalenie skóry, ma chorą skórę, czyli po prostu, nie wiem, ma przesuszoną cokolwiek, no to idę do dermatologa.
Mhm. Mhm.
Moje dziecko ma problem z jedzeniem, tylko że to jest problem na bazie psychicznej, no to też idę do psychiatry. Albo idę do psychodietetyka, który też jest w stanie w jakiś sposób pomóc. I jakby stosowanie takich porównań wydaje mi się, że jest takim pierwszym krokiem, który jakby pomaga w tym, żebyśmy przestali to stygmatyzować.
Mhm. Tak, i jeszcze też właśnie słyszałam mm, takie samo porównanie, natomiast na bazie tego, że zarówno nowotwór, jak i depresja są to choroby śmiertelne, prawda?
Tak, dokładnie tak.
Tak, i też warto mieć to właśnie e, w głowie, że obie choroby mogą doprowadzić do śmierci i obie choroby są tak na tym samym poziomie poważne, prawda?
Tak, obie są po prostu poważnym zagrożeniem, z którym trzeba walczyć.
Mm, I właśnie tu, jak wcześniej powiedziałaś, z tym, że e, my obawiamy, boimy się, czy czujemy presję ze strony swoich rodziców, tak nasi rodzice czują presję od swoich rodziców, prawda? A to starsze pokolenie często możemy zauważyć, że ma bardzo negatywne spojrzenie na leki. To znaczy leki równa się psychol, prawda?
Tak, znaczy ja może nie miałam aż tak u mnie w rodzinie, natomiast ja byłam takim przypadkiem, który był, mm, odczarował temat w ogóle chorowania na choroby psychiczne.
Mhm. Mhm.
E, oczywiście wymaga to, wymagało to ode mnie na przykład tego, że opowiadałam babci, o czym się rozmawiało u psychologa, bo babcia nie miała pojęcia, więc ja opowiedziałam, że no czasami opowiadam o tym, że się źle czuję, że rozmawiam o tym, e, ale też czasami po prostu idę i opowiadam o tym, co jadłam na śniadanie psychologowi, bo od tego on jest.
Mhm. Mhm.
I jakby moja babcia wtedy zrozumiała dużo.
Mhm.
Naprawdę to było takie dla niej odkrywcze. Wiadomo, to wymagało ode mnie na przykład też powiedzenia, no biorę takie leki, one działają na to i na to, biorę je po to, żeby czuć się lepiej, dzięki nim to nie jest tak, że ja się właśnie z dnia na dzień poczuję tak wow, super fajnie, tylko że to jest proces, że potrzebuję brać je regularnie, żeby to w jakiś sposób wpływało na mój organizm.
Mhm.
I jak wytłumaczy się to od takich podstaw, to zaczyna działać. E, więc trzeba po prostu, wydaje mi się, od takich powolutku małych kroków zaczynać.
E, A właśnie teraz powiedziałyśmy, jak to wygląda od strony młodzieży czy od strony dziecka, ale może też fajnie by było zaznaczyć, e, co zrobić, jeśli rodzic widzi, że coś chyba nie jest do końca w porządku, a wiadomo, że rodzice też czasami się wstydzą i też czasami się boją porozmawiać z dzieckiem.
Zadałaś mi trudne pytanie, <laughs> na które nie znam tak naprawdę jednoznacznie odpowiedzi, tak jak na to poprzednie.
Mhm. Mhm.
Generalnie rozmowa, rozmowa z własnym dzieckiem, próbowanie, nie wiem, nie na siłę, jakby nie ma co wypytywać, czy ty masz depresję, czy ty, nie wiem, cokolwiek się takiego dzieje, tylko na zasadzie po prostu luźnej rozmowy, żeby to dziecko czuło tą więź i to jest ważne.
Mhm. Mhm.
Też warto pamiętać o tym, że istnieje wiele fundacji, które niosą pomoc. E, nie wiem, na przykład Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę, która ma telefon zaufania dla dzieci i młodzieży sto szesnaście sto jedenaście, który jest czynny dwadzieścia cztery godziny na dobę. E, mają też czat pomocowy dla dzieci i młodzieży, no bo wiadomo, nie każdy lubi dzwonić przez telefon. E, mają też linię wsparcia zarówno dla nauczycieli, jak i dla rodziców, więc e, warto szukać po prostu pomocy w takich miejscach. Czy nawet rodzic może porozmawiać ze szkołą. Szkoła też jest super miejscem, gdzie e, zazwyczaj funkcjonuje e, psycholog szkolny, który też na pewno jest w stanie w jakiś sposób pokierować.
Mhm.
Czy też rozmowa e, z wychowawcą. I mam świadomość, że teraz ktoś może napisać komentarz, że jestem idealistką, skoro uważam, że tak to działa. No, mam świadomość, że nie do końca tak to działa, natomiast wierzę, że są dobrzy ludzie i wierzę, że są osoby z misją, które e, są jako psycholog szkolny tam, gdzie powinny być rzeczywiście i są w stanie e, pomóc, a jak nie, no to są właśnie e, telefony zaufania, czy też e, telefon zaufania dla osób dorosłych w kryzysie emocjonalnym sto szesnaście sto dwadzieścia trzy.
Mhm.
Tak. <laughs> I też jest kilka innych linii, których już nie znam na pamięć, gdzie na pewno można dostać swoją, no można otrzymać po prostu profesjonalną pomoc, bo w takich liniach pracują osoby, które są terapeutami z wykształcenia, psychiatrami, psychologami, socjoterapeutami, um, czy też to są osoby no, generalnie związane z um, takimi tematami, które e, są tam po coś.
Mhm. Dobrze, dziękuję Ci za to, co powiedziałaś. A gdybyś mogła teraz opowiedzieć, nazwijmy to trochę etapem drugim, jak wygląda pierwsza wizyta u psychologa, czy u terapeuty, czy u psychiatry? E, Bo wiadomo, to też buduje jakiś stres, to jest coś nowego. Nie wiemy, jakie pytania zada, nie wiemy, co mam powiedzieć, bo też często jest to pierwszy raz, kiedy ktoś szczerze nas pyta i szczerze oczekuje odpowiedzi, prawda?
Ja wydaje mi się, że dostałam takie mądre pytanie. Nie pamiętam, czy to było od psychologa, czy psychiatry. Jak ja się po prostu czuję.
I na przykład ja miałam taką sytuację, że właśnie byłam w tym szpitalu psychiatrycznym, była to, no, przez kryzys tam pojechałam. Wcześniej miałam do czynienia ze specjalistami. No i generalnie miałam tam jakieś rozmowy z psychologiem, z psychiatrą, jakby czemu różne rzeczy się wydarzyły, dlaczego tak jest. I jakby rozmawiałam o tym, <clears throat> jak ja się czuję i to było no, takie krok po kroku, nie na zasadzie opowiedz mi teraz całą historię swojego życia, tylko po kolei jakby zaczynałam o tym opowiadać.
Mhm.
E, ja po wyjściu ze szpitala chodziłam jakiś czas na terapię, natomiast ja ją rzuciłam. Czy jestem z tego dumna?
Mhm.
Uważam, że to też był taki krok, kiedy postawiałam na swoim, żeby, no bo tak, ja poszłam na tą terapię po szpitalu trochę dla zasady, na zasadzie, żeby to kontynuować, natomiast był taki moment, że stwierdziłam, czy ja tego potrzebuję, irytuje mnie moja psycholog, nie chce mi się tam chodzić, więc generalnie po kilku miesiącach mm, poczułam taką potrzebę sama z siebie.
Mhm. Mhm.
Byłam już wtedy pełnoletnia, więc to też było prostsze. Natomiast poczułam taką potrzebę na zasadzie, to jest ten dzień, kiedy ja się umówię do psychiatry i psychiatra mi powie, co ja mam dalej zrobić.
Mhm.
Więc się umówiłam do psychiatry, poszłam na wizytę i wizyta wyglądała tak, że ja godzinę siedziałam i płakałam. Nie powiedziałam ani słowa.
Mhm.
I jakby po prostu psychiatra mi powiedziała. W moim przypadku ewidentnie jest to kwestia tego, że ja muszę po prostu teraz chodzić do, na terapię, do, do psychologa, psy, psychoterapeuty.
Mhm.
A jakby ona mnie skierowała. I u psychoterapeuty moje spotkania też jakby zaczęły wyglądać w taki sposób, że ja zaczęłam opowiadać o różnych rzeczach.
Mhm.
E, o swoim życiu, o moich bliskich, nie wiem, jakichś takich rzeczach, które też na co dzień jakby e, miałam. E, także właściwie teraz tak naprawdę większość moich wizyt, bo teraz już chodzę dosyć e, rzadko, to znaczy tak raz na miesiąc, coś takiego.
Mhm.
A no to wizyty wyglądają raczej tak, że ja po prostu opowiadam o tym, co zrobiłam przez ostatni tydzień, <laughs> a później nagle z, tak z minuty na minutę wchodzę na taki super poważny problem, z którym po prostu się borykam od kilku lat i nagle bardzo naturalnie o tym rozmawiam.
Mhm. Mhm.
Więc y, wydaje mi się, że to po prostu trzeba się do tego przemóc i trzeba po prostu mm, samemu na siebie nie nakładać presji, że idę do psychiatry i on mnie wyleczy tak godzinę. To nie zadziała.
E, tak, cieszę się właśnie, że e, to powiedziałaś, że można rozmawiać o wszystkim. Że od...
O tym, jak mu się zupę jadło. No naprawdę, to jest osoba, która zapyta, dobra była?
Tak.
<laughs>
Tak. E, ale też e, usłyszałam to od bliskiej mi osoby. E, ta osoba również czuła potrzebę pójścia do terapeuty. E, natomiast powiedziała, że ale co jeśli ja zabieram miejsce może komuś z bardziej poważnymi problemami, że ja to w sumie Że ja to chyba nie muszę iść i że ludzie mają większe problemy. E...
Każdy problem jest tak samo duży. Niezależnie, czy dla jednego problemem będzie to, że stracił pracę, dla, dla drugiego to, że zmarł, nie wiem, jego zwierzak, a dla innej osoby to, że dostała złą ocenę. Jakby każdy problem jest tak samo ważny, więc tutaj nie ma czegoś takiego, że ktoś ma gorzej. Jakby każdy z nas jest równy i każdy z nas zasługuje na pomoc.
A właśnie co możemy powiedzieć takiej osobie? Bo też często e, rozmowa nie jest między dzieckiem a rodzicem, a często musimy naprowadzić bliską nam osobę, czy przyjaciela, przyjaciółkę, e, znajomego na to, żeby może poszedł do psychologa.
Ja przyznam się szczerze, że trochę taką misję ma It Matters, że <laughs> ja no tak naprawdę bardzo dużo osób po tym, jak zaczęłam tam działać, przychodziło do mnie na zasadzie zmotywowało mnie to do czegoś, albo zmotywowało mnie to do przyznania się.
Mhm. Mhm.
Też przede mną się ludzie przyznawali, no a wiesz, bo ja chodzę na terapię od kilku lat.
Mhm.
I ja mówiłam, fajnie. I to jest ważne, że jakby chodzisz na tą terapię i jeśli chodzi o takie rzeczy na zasadzie motywację, e, czy, czy jakąś taką pomoc, wsparcie po prostu słowami, no to po prostu kwestia tego, że no, to ma znaczenie, jakby twoje zdrowie, e, to jak się czujesz i tak naprawdę od tego trzeba zacząć, żeby mówić o tym innym.
Mhm. Okej, dziękuję Ci bardzo za to, co powiedziałaś. Myślę, że e, właśnie wiele młodych osób poszukuje odpowiedzi na takie pytania i jest zagubionym, dlatego mam nadzieję, że te słowa w jakiś sposób nak- nakreują te osoby. E, I właśnie w ten sposób skończymy naszą już drugą sekcję odcinka. E, a w następnym podzielimy się z Wami naszymi doświadczeniami czy śmiesznymi historiami, bo wiadomo, ta strona też potrafi być śmieszna. Więc dziękuję Ci bardzo.